Siema, jestem Majster Koksu i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić wyrzutnię ludzi. No dobra, jesteśmy już w świecie, no to możemy zacząć zabawę. Kładziemy klocki 6 na 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj chyba jest tak, chyba tak, raczej tak. Może nie wiem. Trudno. Jeden, o jeden, no po prostu jeden stopień niżej. Wchodzimy. I kładziemy TNT tutaj. Można najpierw, ale jak się nie chce, to można najpierw wodę postawić. Tutaj kładziemy wodę. No i staramy się ją położyć tak, żeby było równo. O, już. Ustawiamy tutaj klocki 2. No i proszek kładziemy wokół naszej maszyny. Czy to jest, nie wiem, już dobra, mniejsza z tym. Wokół tego. No i tego. No i włączamy, no i wchodzimy. Jeżeli jesteście na survivalu, możecie założyć diamentowe kół albo jeszcze jeden stopień niżej zejść. Dziękuję za oglądanie. No, nara. No.